Witam. Dzisiaj takie próbne mroty takich tych młodziaczków ostatnich. Niektóre się fajnie spisują. To ja nie wiem, jakie to zbliżenie takie. To jest takie bardzo małych, młodych, tam część starych. Ale tamten ładny krawacik z tyłu jest. Jedne się tak fajnie odklejają już. To są te młode, które zostały ostatnie, które nie były jeszcze poprzekładane. Tu jest ten krawacik taki fajny na skrzydełkach. No i niektóre są rozpierzone, a niektóre są fajnie lecą. Niektóre młode. Tutaj to takie jasno kiedyś było na filmie pokazane z ostatnich kolorowych młodych. Ale tam dojechać do kolegi, tam do... Nie chcę je mocno gonić, mocno pod słońcem, nie wiem ile widać. Tam jedno odpaliło wysoko do góry. No ale tak, żeby... No to jest to ostatnie młodziutkie takie. One było takie jaśniutkie, takie tak beżowe. A tam poleciały. Jedne pokażą tam. Ale tak. To też jest fajne, takie jedno siwko. Tamte tam się przytrzymały. Mocno zamazuje. Jedno czerwone, jedno tam siwe górą chodzi na plecionym ogonie. Ale teraz może one tam. Zrobię pauzę. Bardzo mocno pod słońce jest. No i tutaj te małe, młode, tamto jedno tak wypaliło mocno do góry. Szkoda, żeby się potraciły, bo to jeszcze te ostatnie młode, co, co wyszły, one są niepoprzekładane jeszcze. I tak niech sobie się przelecą. Cokolwiek dzisiaj fajna pogoda jest. No, te kolorowe tam w górze, to siwe ładne. Tak samo. Takim białym podbiciem. Ale słońce już gołębie te, te grzywacze już widzę, że idą już. Z całymi stadami się zbijają. Bo to zima coraz bliżej. A tamte dwa kolorowe tam są w górze. Nie, nie, nie wiem, czy go namierzę i w ogóle. Ale jedno jest bardzo małe, trochę większe. Tu jest jeszcze jeden z kolorowych. O, odpadł tamten. To, to malutki jest. U nas taki beżowy na ostatnim filmie był pokazany, te młode kolorowe. Ale siadł na, Siadł tam na dachu. Nie. W ogóle nic nie widać w tym ekranie. No. Nie, nie. Siadł, tam siadł. Ale niech usiądzie, bo to malutki. A jeszcze nie usiadł. <laughs> Jeszcze nie usiadł, ale siadł na, na czubku. No to reszta tu jest taka. Tu jeden mi odleciał z kolorowych. No tak trochę obrażone może na, że ich gonią. Jedno tam jest kolorowe tak samo w górze. Jedno siwe, ale tam mocno w górze, na plecionym ogonie. No takie gołębie. Część rozpierzona, a tak jak kiedyś mówiłem, że, że te gołębie ledwo, ledwo wychodzą na dach, to od razu zaczynają pierzyć. E, jest czerwony. Ale jest tak ostre słońce, że nic nie widać. Nic. Ten może zaraz zleci. Tu jest taki jedno z kolorowych na, na ciemnych skrzydłach, takie podbicia. Kiedyś mówiłem też, na, one takie ładne, one mają pod spodem takie ciemne jak w locie, ale tak mniej więcej na czuja, bo no i tam siwe takie plecione, no już tak ładne pojedynkę robi. I tutaj to plecione, nie wiem, nie mogę go natrafić. A tu jest. No i one mają takie pod skrzydłami takie ciemne. Tu jasne górą, a skrzydła to malutki młody. No widać, że przyklepuje. O, coś się stało. Ten siwy tak przyciął lot. Nie chce. No to fajne. Będzie samiczka pewnie. Ale tak pod słońce jest. Jest ten młodziaczek, ten przyleciał z dachu. I to kolorowe też dosiadło. No ten to malutki. Malusieńki. No ostatnio był na filmie pokazany. No takie rozpierzeńce. No mówię, że tam jeszcze siwe jeszcze idzie z góry. Dziś pogoda fajna, chociaż mocno wieje. I tak e, no tak, nie, na strażaku widać, widać jak go kręci w każdą stronę. Nie, nie, nie. Ja to, ja to jakoś mierzył. Widać to siwe plecione.
Ale to stary samiec. Pokażę, przyczepił mi się taki gołąb. Ha, poleciał. Nie wiem, co to jest w ogóle za <laughs> jakaś nowa rasa. Nie, on tam śpi u sąsiadów, przylatuje, to i nie mogę go złapać. Nie wchodzi do gołębnika, a to idzie siwy. Na plecianym ogonie. Nie mogę go złapać. A no już coraz bardziej się tak przytula do tych gołębi. Już jest późno, to znaczy, późno jest, to znaczy się, że okres już jest coraz późniejszy, jesień idzie taka i te gołębie tam spały i jedzą na, na polu takie zaprawione ziarno, nawet cukrówki i nic im nie jest. Takie to zaprawione, co jest takie czerwoną zaprawą, to no takie, mocno są niektóre rozpierzone, a niektóre no takie co, co nie chcę już ich gonić. Niech one sobie, no tak, żeby cokolwiek góry zobaczyły, tych młodych, tych ostatnich, część z kolorowych. A to siwe jeszcze nie siadło, poszło do góry. No te jakby były te, co już jest przygotowane do, do lotu, a to są takie jeszcze młodziaczki, one nie poprzekładane są na tą stronę. Te gołębie tamte, ale pogoda się coraz bardziej fajna robi. Także polatamy za niedługo. Tamte, część jeszcze jest, dużo jest rozpierzonych tych gołębi, tak mocno. No a te, no takie są. A ten siwy, ale tu jest w górze. <clears throat> Także takie te, takie te gołąbki, które są tak, no dość fest. One wychodzą na dach i pierzą od razu. Tych tamtych takie. No fajny taki krawacik. Skrzydła w górze cały czas. Silnie tutaj takie, jakieś takie jeszcze jedno. To jest jedno takie po, po tygrysach sobie wiecie.
Wyjdę im. A tutaj dosiaduje samiec z orlika polskiego. Na taki plecionym ogonie. Taki samczyk. A jak na. No dziś akurat fajna pogoda jest. No tamtych, co są trzymane, one wczoraj były wypuszczane, a czy co któregoś tam przerzuciłem. No i, i tak się fajnie poodbijałem, ale te gołębie dwa miesiące siedziały. No, część się już spierzyła, a część jeszcze, część jeszcze no, ma tam kończyć pierzyć. Ale fajne, takie unoszące, widać od razu, że takie unoszące powietrze jest fajne. Że naloty e, fajne, fajny czas. No jeszcze gołębie, żeby dopierzyły. No i będzie coś z tego. Będziemy próbować później te gołębie, żeby zaczęły latać. No to taki lot na motylu, takie gołąbki. On chyba w tym roku nie wychował swoich młodych. Takie bystre do góry są te gołębie. Tam jedno takie siwe się odkleiło. Heh. O, ten samiec tutaj siada, to on z zeszłego roku jest. Ale te młode jeszcze nie poprzerzucane są. Ale tak. Żeby coś się poderwały. No, mam taki samiec. Tutaj jedno młódko. O, takie rozpierzeńce. Jeszcze im brakuje. Ale już za niedługo dyscyplina będzie. Jak to mówią, jak w wojsku. Jest taka stara samica z kolorowych. Ona zawsze wydawała fajne gołębie. Jak będą już na tak zwanej łyżce, no to zupełnie te, te gołębie się inaczej będą zachowywać. Lepiej. O, jakiś pocztowy. No, przyleciał ten. Nie wiem, co to za gołąb jest. Na drewutni siadł. Nie wiem, co to jest. I już coraz bardziej się tego przykleja. Nie wiadomo, skąd on się znalazł. Tam u sąsiada w rynnie śpi. Na pole leci jeść. No i tutaj już e, i tutaj już zaczyna do gołębi podlatywać. Ale jeszcze nie mogę go złapać.
Taki. Powietrze fajne. No, tak, żeby się nie psuły te gołębie, troszeczkę po troszeczkę je do góry dawać. <clears throat> No, żeby cokolwiek zobaczyły tej góry. Aj. Coś tu siada. O, to takie siwe. To też fajne. Na fajnym locie to jest. Widać od razu tak na takich dłuższych skrzydłach gołąbek. Tam jeszcze w górze są gdzieś tiplery dwa angielskie. Ale one chodzą całym światem. Gdzieś tam, a, tam są białoloty. Ale tak będą latać cały dzień. Nie wiem, czy tam nadążą z wiatrem, jak lecą, to szybko. No, takie, takie gołębie, takie na niedzielę, żeby się cokolwiek przeleciały. Tamte siadły na tujach. <laughs> Młode to się boją jeszcze. Nikt jeszcze nie, no tak, nie były jeszcze gonione tak mocno, tak jak. No także się trochę boją e, gonienia. A później jak będą na łyżce, no to one będą przychodzić do, do nogi, będą siadać. Także już się będą, no muszą być zdyscyplinowane te gołębie. Też jeden taki samiec z dwudziestego roku na żółtym oku. Chociaż w tym roku wchodziły gołębie na białym, ładne gołębie. Zrobię może film tak samo z tymi orlikami polskimi. Fajne gołębie. W tym roku wychodziły fajne, już były tak sprawdzane. No i one już, powiedzmy, już takie przepierzone są na... O, jedne, no niektóre już jest na ostatnim lotku, a niektóre mają jeszcze po dwa lotka do, do zrzucenia, ale już takie fajne. Takie już e, przyjemne, bo niektóre te, co są takie, to są rozpierzeńce takie, że strasznie porozpierzane te gołębie. A te tiplery nie wiadomo gdzie są. Tylko te gołębie też już pójdą pod zamknięcie. A jeszcze te ostatnie dni, które mogą polatać. Dziś tak nie jest taka pogoda na wysokie loty, tak żeby skrzydła e, ogólnie jest mocno wieje. Mocno wieje, te młode jeszcze, jeszcze żeby, żeby e, no tak przeleciały, ale też nie za bardzo, no tak jak tamte takie malutkie młode, niektóre są większe, niektóre mniejsze, ale tamten w szczególności, no on jeszcze bardzo piszczący jest i jest obiecany takiemu koledze do, do Lublina, tam ma ich sześć być. No i to jest właśnie jeden z nich, on taki zrywny od samego początku. Ten gołąb malutki był jeszcze, tego no on zawsze do góry się, się pchał, to on jest takim czerwonym e, A to nie, to jest, to nie jest ta matka jego. Myślałem, że tutaj jest ta matka, ale to, to nie jego jest z tego, to, to nie z tych gołębi. O, mały Budapeścik. No to też takie. Wyszło ich teraz dwa i jeszcze są, jeszcze są cztery takie. Takie malutkie Budapeszty. I latają całym światem. No już takie tak samo. Samica taka czerwona. Kirowogradzki. Z takim klinem w ogonie. Chodź, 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 chodź. One już zostały jeść. To fajne to. A tego taki krawacik. Też siwko takie fajne. One mają taką lekkość lotu. Fajne. Samiczka. Fajna. Się nauczyły na tych tujach. Muszę im zrobić takie, taką e, listwę, żeby siadały właśnie na, na tej listwie tutaj pod całą długość liści. No ale już mi się nie chce robić, bo gołębnik będzie przenoszony, wszystkie gołębie tam właśnie do nowego. Już za bardzo nie chce mi się tutaj przy nim robić. Dach będzie do wymiany, bo, bo, bo trzeba go już wymienić. Będzie taki dwuspadzisty, ale tu już gołębi raczej nie będzie w tym miejscu. Będą wszystkie przeniesione tam. I no już nie ma co tutaj inwestować, bo i tak za chwileczkę trzeba to będzie rozebrać, dach przemienić, zrobić dach dwuspadzisty. Tutaj takie są zamiary i takie tego gołąbki. No ale Zimno się zrobiły te gołębie trochę tak. Takich tego, no, no, no zimno już jest. Niby słoneczko świeci, ale już ten wiatr od wczoraj, wczoraj to był potworny wiatr. Deszcz padał, wiatr. Już taka niefajna, już taka typowa jesień. Prognozy się zmieniają, miało być jutro pogodnie, a, a jutro już, jutro i cały tydzień już deszcz. No i to taka niefajna ta pogoda. Ej, tak. Ten jest fajny. Jak przy tych gołębiach to nawet Budapeszty się tak e, e, sztorcowo się nauczają, nauczył latać. To też ten kirowogradzki taki, taki z rudych, z ostatnich młodych. Zejdę im, żeby... O, tamtego wypycha do góry. Jeszcze takie, no, z ostatnich młodych tutaj. No idą do góry sam. Nie chcę tak męczyć. Ale te kirowogradzkie też są bardzo. Te rude są puszczone. Reszta jest zamknięte. Tutaj widać to wzięli sobie. To jest też z ostatnich młodych takich tych późnych. Ale jak są nierozpierzone, to fajnie się tak radzą. No niektóre gołębie się ładnie popierzyły, a te jeszcze nawet nie zaczęły pierzyć. Ale też na ładnych skrzydłach ten gołąb jest. To jest chyba drugi z kirowogradzkich. Ten tutaj. Tutaj siada jedno. One się podrywają tak same. No i ten też siwy na ładnym locie jest. No dziś pogoda wybitna jest. To fajnie domyka się.
One są karmione do pełna. Nawet dwa razy dziennie do pełna. Tak mocno karmią, bo tam jeszcze tych trochę młodych jest, a one są razem z nimi. To siwe fajne, na skrzydłach ładnych. Tutaj jest tego, no i tutaj są te z kirowogradzkie. A tutaj taki jeden rudzielec. One w ogóle nie pierzone jeszcze są. A z budowy ładny. Pozdrawiam wszystkich. Dostaną teraz jeszcze raz jeść. Tych młodych jeszcze kilka jest, takich małych, żeby, żeby ładnie podorastały. No i takie się tutaj do mnie nie boją, wolą tam już siedzieć. Tu ich gonią. Także do następnego, pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć.